Cześć moi drodzy, z tej strony trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam bardzo dobre, skuteczne ćwiczenie na dół mięśni najszerszych grzbietu. Ćwiczenie to wykonam na wyciągu pionowym, ale również przedstawię Wam wersję na maszynach. Zapraszam do oglądania. Moi najukochańsi drodzy widzowie, w dzisiejszym materiale przedstawię Wam ciekawe ćwiczenie na mięśnie grzbietu z naciskiem na dół mięśni najszerszych pleców. Ćwiczenie wykonamy jednorącz, więc jest to w pewien sposób ruch unilateralny, jednostronny, który pozwoli wyrównać dysproporcje pomiędzy lewą stroną pleców i oczywiście prawą stroną. Oczywiście to ćwiczenie zajmie trochę więcej czasu niż w przypadku, kiedy ćwiczymy oburącz, ale co się nie robi, aby nie poprawić swoich słabszych stron. W szczególności zalecam ten ruch osobom, które narzekają na te dysproporcje, nie czują lewej strony, gorzej czują prawą, jedną mają silniejszą, drugą słabszą. Wtedy ćwiczenia jednorącz przyniosą Wam najlepsze korzyści. Co tutaj robimy? Ustawiamy się nietypowo, ponieważ bokiem sobie tu siadamy na siedzisku wyciągu pionowego, wyciągu ze stosem lub z wolnym obciążeniem. Wybieramy odpowiedni ciężar. Pozwólcie się mi tutaj polenić, więc założyłem niewielki, żeby po prostu poprawnie wykonać to ćwiczenie i się jakoś nie przemęczać. Blokujemy sobie tutaj oczywiście swoje uda o specjalne podpórki wyciągu. No z reguły raczej jesteśmy skierowani w tą stronę, ale mniejsza. Kiedy już zablokujemy się, kiedy będziemy mieli przygotowaną rączkę taką, zobaczcie, przyczepioną, taki haczyk przyczepiony do wyciągu, to naszym zadaniem jest w tym momencie, kiedy stoję, przepraszam, kiedy siedzę w taki sposób, zablokowanie się tym jednym udem, w tym przypadku prawym o podpórki, złapanie tego uchwytu i co? Tutaj się stabilizuję, tu się zapieram, tu nie mogę pozwolić na to, że wyskoczę do góry, bo moim zadaniem jest co? No nic niby wielkiego, specjalnego, ściągnięcie łokcia i ramienia do dołu, hop, Przytrzymanie i powolny powrót do góry. Jakże to proste, ale jak równocześnie skuteczne. Ściągnięcie do dołu, hop, i wysunięcie ramienia do góry. Naszym zadaniem jest po części wykorzystanie funkcji prostowania ramienia z przywodzeniem, taka hybryda, połączenie dwóch ruchów najszerszego, ponieważ łokieć prowadzimy lekko przed ciałem, ale jednocześnie chcemy, aby on zbliżał się do tułowia, szedł w kierunku bioder. Tu właśnie spełnimy funkcję najszerszego grzbietu. Hop! Blisko żeber, blisko tułowia prowadzimy swój łokieć, swoje ramię. Fajne, po części izolowane ćwiczenie na mięsień najszerszy grzbietu. W szczególności chcemy zaangażować tutaj ten dół właśnie latissimus dorsi. I uwaga, spięcie, kiedy idę do dołu, faza koncentryczna, bach, zatrzymanie. Faza ekscentryczna, wolniejsza do góry, rozciągnięcie najszerszego. Spięcie, kiedy idę do dołu, faza koncentryczna z wydechem. Rozciągnięcie, kiedy idę do góry. Fantastycznie mogę popracować tutaj plecami. Warto zaznaczyć, że kluczową opcją jest to, aby nie zginać wpierw stawu łokciowego, nie inicjować ruchu z bicepsów, ze zginaczy stawów łokciowych, tylko właśnie my chcemy zagarnąć tymi plecami ten ruch. To obciążenie chcemy ściągnąć mięśniami najszerszymi grzbietu, co oczywiście dla osób początkujących do wyczucia jest niezwykle trudne. Wyobraźcie sobie, jakby ręka była takim nieruchomym, nieżywym chwytem i ściągacie bark do dołu, ściągacie po części łopatkę w dół i dociągacie łokieć, tu jakoś nieprzesadnie się bujając, także i prowadzicie ruch blisko tułowia. Zapytacie, czy tutaj inne mięśnie popracują? Oczywiście ten biceps musi popracować, przedramiona również, jeżeli nie używamy haków, mięśnie obłe także, dół czworobocznego też. Ale czy to jest problem? Nie. Oczywiście możemy tutaj się kłócić, że najszerszy, najlepszą tą dźwignię ma od kąta 120 stopni uniesienia tutaj ramienia względem tułowia, ale to nie jest jakiś błąd, że my wysuniemy te ramię wyżej, ponieważ również wzmocnimy sobie mięsień obły, mięsień czworoboczny, jego dół, także nie powiedziałbym, że będzie to jakiś błąd, że te ramię idzie bardziej pionowo i wyżej do góry. Prawie że osiągamy tutaj taką linię prostą nad ciałem. Co ważne, nadgarstek jest przedłużeniem przedramienia i kierujemy pionowo w dół łokieć, jakbyśmy chcieli dotknąć oczywiście bioder. Fantastyczne ćwiczenie, które angażuje dół mięśnia najszerszego grzbietu. Oczywiście po wykonaniu na przykład 3 serii po 12 powtórzeń na lewą i prawą stronę mamy zaliczoną tą i tą, więc tych serii wyjdzie 6. Róbmy lewą stronę, potem prawą, 1 do 1, także na każdą stronę wyjdą 3 serie. Przypadkiem nie róbcie tylko ćwiczenia na jedno ramię. Co chciałbym zauważyć, że to ćwiczenie również po części możecie wykonać w ułożeniu takim standardowym, lecz uważam, że często w tym ułożeniu bocznym możemy lepiej jeszcze dopiąć mięsień najszerszy. Ale to nie jest błąd wykonywać to ćwiczenie w taki sposób. Tutaj możemy sobie jeszcze czegoś chwycić, sobie coś chwycić, stabilizować ułożenie ciała. Ważne, żeby się zaprzeć, żeby nasza sylwetka nie uciekała do góry. Plecy są proste, brzuch w miarę napięty i kontrolujemy oczywiście napięcie mięśnia najszerszego grzbietu. Kiedy idziemy do góry, pamiętajcie o tym, żeby nie garbić się tutaj, żeby barku nie pchać mocno do tutaj twarzy. My rozciągamy tą łopatkę do góry, możemy się wsunąć lekko pod wyciąg, ale potem ściągając nie szarpiemy się tutaj, ale o tym wspomnę dalej, kiedy wymienię błędy, jakich nie powinniśmy tutaj popełniać. Fajnie, że możemy skorzystać również z maszyny typu lat pull down, czy na wolny ciężar, czy ze stosem, układając się również bokiem. Możemy sobie zaczepić taki uchwyt, jeżeli ta rączka nam po prostu maszyny, ten uchwyt nie pasuje i wtedy również fantastycznie spełnimy tą funkcję mięśnia najszerszego grzbietu. Podkreślam, że jest to ćwiczenie, w którym to możemy wyrównać dysproporcje między stronami. Zresztą chciałbym zaznaczyć, że mięśnie najszersze bardzo lubią w cudzysłowie pracę jednorącz, bo właśnie wtedy możemy odpowiednio rozciągnąć mięsień i odpowiednio go także spiąć. Wdech, kiedy idziemy do góry, rozciągamy, wolniejsza faza ekscentryczna. Wydech, kiedy wędrujemy ramieniem do dołu, kiedy ten łokieć wędruje do tułowia, przytrzymanie lekkie i oczywiście powtarzamy kolejne ruchy. Także kontrolujcie to ćwiczenie, nie dajcie się tutaj wyrwać ciężarowi do góry. To wy ćwiczycie na wyciągu na maszynie, a nie maszyna i wyciąg ćwiczy z wami. No co, teraz płynnie przechodzę do błędów, jakich nie powinniśmy tutaj popełniać. Jest to oczywiście sporo tych błędów, ale postaram się wymienić te podstawowe. Przede wszystkim skupienie się głównie na łokciu, tak? Zobaczcie, to troszkę wygląda chyba inaczej. Ja się skupiam tutaj na bicepsach, na mięśniu ramienno-promieniowym, na mięśniu ramiennym, a nie na najszerszym grzbietu. Skrócony zakres ruchu również będzie błędem. Jakieś Wychylanie się z tułowia, przepychanie się przy za dużym ciężarze to również nie będzie najlepsza opcja. Także my musimy się tu ustabilizować i pracować tak naprawdę głównie w stawie ramiennym, a potem w łokciowym. Również przesadna praca nadgarstkiem będzie tutaj niezbyt korzystna. Jeżeli spinają Wam się przedramiona, polecam użyć haków. Nie jest to błąd, jest to po prostu opcja, żeby odciążyć sobie tą część, a skupić się na mięśniach najszerszych grzbietu. Także nie przechylamy się, nie szarpiemy, nie tracimy tej fazy ekscentrycznej do góry, że ściągamy, a tutaj nam ucieka ten ciężar. Tak nie wariujemy. Jak widać, nawet wyciąg zaczął po prostu tutaj wydawać dziwne odgłosy. Oczywiście teraz zapytacie, czy lekkie skręcenie tułowia, takie zgięcie, przepraszam, do boku jest błędem? Niekoniecznie, ponieważ o dziwo mięśnie najszersze grzbietu również tutaj doginają nasz tułów, ale czy to w przypadku tego ćwiczenia będzie potrzebne? Niekoniecznie. Raczej polecałbym się skupić na prowadzeniu tego ramienia względem tułowia bardzo blisko, blisko żeber. To pozwala super wyczuć mięśnie najszersze. Zresztą sprawdźcie sami, czy na maszynach typu lat pull down, czy na wyciągu. Polecam wypróbować tego ćwiczenia. Oczywiście nie jako główne w waszym treningu raczej, ale takie uzupełniające, akcesoryjne, takie, które po prostu zadba o mięsień najszerszy grzbietu lewą i prawą stronę, żeby nie było żadnych nierówności. Dajcie znać, czy spróbujecie tego ćwiczenia, jakie w ogóle ruchy, jakie ćwiczenia wykonujecie stricte na mięśnie najszersze grzbietu. Tymczasem dziękuję za uwagę, Do celu z pasją. Cześć!